Minęły 72 godziny, od kiedy Dominium Jarithów oficjalnie ogłosiło zwycięstwo w bitwie o Valtor 7. Niebo, niegdyś malowane smugami plazmy i orbitalnymi uderzeniami, teraz wisiało nad doliną w zwodniczej ciszy. Dym wciąż unosił się z zdewastowanej doliny poniżej, leniwie oplatając połamane kości dawnego ziemskiego posterunku. Dowódca Valrux stał na poszarpanym urwisku, jego obsydianowy pancerz lśnił delikatnie, gdy zmierzch pochłaniał pokruszony horyzont. Wokół niego jego oficerowie ćwierkali i syczeli z satysfakcją. Ich języki ociekały zwycięstwem i pogardą. Jeden z nich, smukły strateg imieniem Thrix, wystąpił naprzód i przedstawił tablet z danymi. Jego ekran pulsował telemetrią bez śladów życia w ludzkim oddziale. Zgodnie z oczekiwaniami, wycedził Thrix. Jego głos był nitką okrutnej dumy. Prymitywni taktycy. Prymitywne instynkty. Umarli z honorem, jeśli coś takiego w ogóle istnieje u ssaków. Valrux ledwo skinął głową. Jego żółte oczy utkwione były w odległym stosie zwęglonego metalu. Gdzieś pod nim leżał roztrzaskany kadłub jednostki bojowej ludzi. Taki, który umierał zbyt długo, taki, który zmusił jego osobistych gwardzistów do zostania odparowanych w ostatnim desperackim oporze. Wciąż pamiętał wyraz twarzy tamtego żołnierza. Zakrwawiony, posiniaczony, z połową hełmu zasłaniającą jedno oko, uśmiechnięty tak, jakby właśnie zrobił najlepszy żart we wszechświecie. To zaniepokoiło go. Przeskanujcie teren jeszcze raz, rozkazał chłodno Valrux. Chcę dowodów zagłady, nie arogancji. Thrix zawahał się. Przeszukaliśmy już 12 razy. Został tylko popiół. To przeszukajcie 13, warknął Valrux. Ludzie nie znikają uprzejmie, oni gniją z hukiem. Odwrócił się, ale nie zanim rzucił ostatnie spojrzenie na wrak. Bo coś tam drgnęło. Nieznacznie. Ledwo zauważalnie. Ale jednak drgnęło. Iskra tam, gdzie powinna być tylko cisza. Pod tym spopielonym wrakiem, w prowizorycznym tunelu wykopanym z desperacji i skradzionych materiałów wybuchowych, sierżant Callum Miles wytarł brud z oczu grzbietem rękawicy. Jego oddech był ciężki pod pękniętą uszczelką hełmu. Kondensacja osiadała na wizjerze, a kurz opadał jak obcy śnieg. Wokół niego 6 osób poruszało się w rytmie wyżłobionym przez ogień i instynkt. Nikt nie pytał, czy powinni żyć. Po prostu żyli. To wystarczyło. Osłony na 6%, mruknęła specjalistka techniczna NW, jej palce sunęły po improwizowanych panelach sterowania zrobionych z rozbitych nadajników i stopionych racji. Padną, jeśli ten krążownik nad nami choćby pierdnie. To upewnijmy się, że tego nie zrobi, odparł Miles, mrużąc oczy w stronę migoczącego monitora pokazującego bezczynny wzorzec floty Dominium. On myśli, że to koniec. To nasz prezent. Szeregowy Esko zaśmiał się gdzieś w ciemności. I co teraz? Czekać na ratunek, który nie nadejdzie? Nie, powiedział Miles, jego głos był cichy, ale niebezpieczny.
Uratujemy się sami. Zespół już zebrał, co mógł. Fragmenty railgunów, półsprawne drony, nawet ceremonialny sztylet od wojennego kapłana Jarithów. Nie budowali drogi ucieczki. Budowali manifest. Taki, który spłonie. Nie mamy wystarczającej siły ognia, by zestrzelić krążownik, przypomniała Janwie, ale Miles uśmiechnął się w półmroku. Jego zęby błysnęły spod popękanych warg. Nie chcemy go zestrzelić, chcemy go przejąć. A gdzieś wysoko nad nimi gwiazdy zaczęły migotać. Nie w chaosie, w rytmie. Krążownik dowodzenia Valruxa unosił się spokojnie nad polem bitwy jak omen ostateczności. Przy panoramicznym oknie mostka Valrux stał z kubkiem błękitnego nektaru Jarithów, sącząc zwycięstwo. Już przygotowywał przemówienie, jak to on, najwyższy taktyk siódmej spirali, ponownie oczyścił zagrożenie minimalnym wysiłkiem i maksymalnym okrucieństwem. Rada Dominium będzie go chwalić. Rywale zapłaczą, a imię Valrux zostanie wyryte w lodowych halach Jarith Prime obok starożytnych zdobywców. Za jego plecami Thrix podszedł ostrożnie. Brak nowej aktywności, ale przechwyciliśmy częstotliwość. Valrux uniósł brew. Jaką? Ziemska muzyka. Na początku myśleliśmy, że to błąd. Thrix stuknął w konsolę. W pomieszczeniu rozbrzmiał niski, stały rytm. Perkusyjny, prosty, znajomy. Tak znajomy, że łuski zadrżały. To bębny. Terran Rhythm of War. Valrux odstawił nektar. Lokalizacja? Wszędzie, wyszeptał Thrix. Na wszystkich częstotliwościach. Odbijają to od martwych satelitów, echa atmosferyczne, nawet nasze własne przekaźniki. Nie możemy znaleźć źródła. To atak? Nie, gorzej. To zaproszenie. W pomieszczeniu zapanowała cisza. Rytm narastał i wtedy światła na statku Dominionu przygasły na pół sekundy. Krótkie mrugnięcie, ledwo zauważalne, ale Valrux to zobaczył. Widział to każdy oficer. Każdy członek załogi, który kiedykolwiek studiował ziemskie taktyki. Sprawdźcie zasilanie. Natychmiast. Wszystkie systemy nominalne, padła odpowiedź, wolna i nerwowa. To czemu? Warknął Valrux. Mam wrażenie, że już przegraliśmy. W innym miejscu pod powierzchnią Miles dokręcił ostatni przewód w przełączniku Dominionu i spojrzał na Janwie. Mamy dostęp? Do wszystkiego, odpowiedziała, w połowie z zachwytem, w połowie z przerażeniem. Ich arogancja jest przepyszna. Ostatnie naciśnięcie klawisza i aktywowali przejęty uplink Dominium. Niebo nad nimi zadrżało, gdy okręty Dominium zaczęły obracać się subtelnie w stronę siebie. Delikatne, precyzyjne zmiany ciągów. Nie na tyle, by uruchomić alarmy, ale wystarczająco, by zmienić cienie. Przygotujcie kroczące jednostki, powiedział Miles. Wejdziemy po ich stopniach w butach utkanych z duchów. Rytm znów zagrzmiał, tym razem dołączył do niego teriański gwizd, pełen radości, absurdu i zemsty. Nie atakowali, przybywali. Nad nimi Valrux patrzył na horyzont, jego knykcie pobielały na krawędzi panelu sterowania. Gwiazdy znów mrugnęły. Nie w chaosie, w rytmie. Ludzie nie odeszli, tańczyli.
Trzecie mrugnięcie w systemach krążownika Dominium wywołało tym razem coś więcej niż irytację. Spowodowało rozlew krwi. Głęboko w korytarzach reaktora flagowego okrętu Jarithów, Veratex, kaskada ostrzeżeń rozświetliła konsole serwisowe niczym pole bitwy świateł. Młodszy technik, wysoki, chudy obcy z przezroczystą czaszką i nerwowym tikiem, rzucił się w stronę zaworu wlotowego rdzenia, tylko po to, by zastać go buczącego ziemską melodię. Niezakodowaną, nienadawaną, rezonującą. Metal sam w sobie wibrował w rytmie ziemskiego marszu wojennego, pradawnej melodii buntu, zakodowanej nie w technologii, lecz w intencji. Panie, jąkał się technik przez komunikator. Rdzeń, on bucze. Myślę, że on śpiewa. Twarz dowódcy Valruxa drgnęła z niedowierzaniem. Sabotaż? Gorzej, padła odpowiedź. To choreografia. Gdzieś w przednich koszarach szeregowy Esko kucał pod panelem Dominium, przekierowując przepływ chłodziwa do ziemskich gniazd uzbrojenia, zmontowanych z trupów i złomu. Wokół niego sierżant Miles i Janvier poruszali się jak zjawy, łącząc moduły, przekierowując sensory, szepcząc sekwencje śmierci do wrogich przewodów. Dominium zapomniało o jednej podstawowej zasadzie. Nigdy nie zakładaj, że cisza oznacza poddanie. Ludzie nie byli cicho, bo przegrywali. Byli cicho, bo obserwowali. Posłuchali. Masz zasilanie, wyszeptała Janvier. Pot spływał jej po twarzy, gdy podała Milesowi rdzeń energetyczny chirurgicznie wyjęty z działka artyleryjskiego Dominium. Masz 30 sekund boskości. To wszystko, czego mi trzeba, uśmiechnął się, zatrzaskując rdzeń w kompaktowej railkanonie, złożonej z obcych stopów i czystej, starej terrariańskiej złośliwości. Zapalmy ich mit. Na zewnątrz, nad jałowymi równinami Waltoru, patrole Dominium zaczęły znikać. Najpierw jeden, potem trzy, potem całe oddziały przestawały zgłaszać się, ale nie przez ogień, nie przez wybuchy. Nie, ci żołnierze rozpływali się w cieniach, wciągani przez widmowe postacie w zbrojach Dominium, przejętych i przekształconych ziemskimi znakami. Skradziony herb tutaj, czerwona odbita dłoń tam. Jakby sama śmierć nauczyła się stylu. Dowódco, to wzór, powiedział Thrix, oczy rozszerzone, gdy nanosił dane zniknięć. Zmierzają ku centralnej iglicy. Dlaczego? Warknął Valrux. To nawet nie taktyczne. To ceremonialne. Właśnie dlatego, odparł Thrix, przełykając ślinę. Chcą nam przypomnieć, o czym zapomnieliśmy. Nad nimi hymn Terran zaczął przenikać do systemów środowiskowych krążownika. Nieodtwarzany, lecz wdychany przez wentylację i panele. Terranie już nie najeżdżali. Oni nawiedzali. W centrum Verateksu, gdzie sala ceremonialna Dominium pozostała nietknięta od momentu poświęcenia, pojawił się pierwszy człowiek. Pełen, widoczny, nie do zignorowania. Sierżant Miles wkroczył do komnaty tronowej jak mit namalowany olejem i płomieniem, krew Dominium wciąż świeża na jego zniszczonym pancerzu.
Jego buty rozbrzmiewały sensem na wypolerowanej posadzce. Posadzce, po której kroczyli tylko cesarze Jaritów i arcykapłani podbojów. Zanim pozostali sześciu ocalałych ustawili się w formacji, nie jak żołnierze na paradzie, ale jak duchy wracające po dług. Gwardziści Dominium zastygli. To nie byli jeńcy, to nie były resztki, to były problemy. Dowódca Valrux wpadł do środka chwilę później, otoczony swoimi elitarnymi pieśniarzami ostrzy, z energią tryskającą z ich dłoni. Zatrzymał się, gdy Miles uniósł jedną dłoń, tylko jedną, a światła sali przygasły. Za nimi systemy krążownika zaczęły zamykać się falami, nie z powodu uszkodzeń, z powodu ludzkiego rozkazu. Jak? Syknął Valrux. Nie mieliście floty, nie mieliście wsparcia, byliście martwi. Martwy nie znaczy cichy, odparł Miles. To znaczy cierpliwy. Janwie wystąpiła naprzód, dzierżąc pałkę przejęcia Dominium jak batuta dyrygenta. A wy zostawiliście kluczyki w stacyjce. Nagle wszystkie ekrany Dominium zamigotały na niebiesko. Ziemski niebieski. Nie czerwony, nie zielony obcych, ale zimny, administracyjny błękit interfejsu wojskowego Ziemi. Inicjacja protokołu przejęcia dowodzenia. Ostatni śmiech? Rozległ się głos pradawnego admirała Terran, nagrany 100 lat temu, a teraz wybrzmiewający jak proroctwo. Ostrzegaliśmy was. Myśleliście, że to żart. W całym statku oficerowie Dominium krzyczeli, gdy ich własne systemy celownicze zaczęły namierzać siebie nawzajem, nie pociskami, ale metadanymi. Ich własna historia była przepisywana, na żywo, bezlitośnie, na serwerach dowodzenia, które teraz nosiły imiona ziemskich komików i poetów wojennych. Valrux rzucił się naprzód, ale za późno. Miles podniósł ramię i zdetonował wewnętrzne stabilizatory bezwładności w połowie komór statku, zrzucając oficerów Jarithów na podłogę. Podczas gdy Terranie stali niewzruszenie, buty magnetyczne, technologia sprzed stuleci, dopracowana do perfekcji. Nie jesteśmy tu dla zemsty, powiedział Miles, gdy Valrux próbował się podnieść. Jesteśmy tu, bo nas nie braliście na poważnie, więc teraz nauczymy całą waszą flotę, jak się z siebie śmiać. Jak na komendę, ziemski dzwonek telefoniczny, jakiś absurdalny, starożytny jingle o pizzy rozbrzmiał z syren awaryjnych statku. Cały personel Jaritów zamarł. Miles tylko uśmiechnął się złośliwie. Witamy na rozgrzewce. Verathex jęknął pod ciężarem własnej arogancji. Inżynierowie Dominium gorączkowo próbowali przejąć kontrolę nad przejętymi systemami statku. Ale starożytne protokoły sabotażowe Ziemi sięgały głębiej niż kod. Były zakorzenione w psychologii, warstwowe, rekurencyjne, zaprojektowane nie tylko po to, by złamać maszyny, ale i ludzi, którzy im ufali. Alarmy migały wszystkimi odcieniami ironii, pulpity wyświetlały frazy takie jak „Serio? To był twój firewall?” i „Powodzenia w następnej wojnie”. To była obelga przebrana za interfejs. Wielki strateg kapłan Solmath wrzasnął, gdy oświetlenie sali tronowej przygasło, nie z powodu uszkodzeń, lecz w ramach przygotowania.
Czegoś ceremonialnego, czegoś terrariańskiego. Janwie wyszła naprzód, strzepując pył z pancerza z cierpliwością kogoś, kto już wygrał. Wiecie, w czym był problem? Zapytała, patrząc na zgromadzonych arystokratów Dominium, drżących w złotych szatach. Uznaliście, że wojna to spektakl, ale dla nas wojna to praca domowa. W plutonie Terran przebiegł cichy śmiech. Nie triumfalny, lecz znajomy, jak wspomnienie dowcipu, który szeptali przodkowie przy czyszczeniu karabinów w podziemiach. Nie przybyliśmy tu z flotą, pożyczyliśmy waszą. Nie przynieśliśmy broni, zrobiliśmy ją sami. Myśleliście, że jesteśmy jeńcami? Urocze. Z korytarza nadszedł nowy rytm. Kroki, nie ciężkie od siły, lecz pewne od zrozumienia. Kapral Naem, najmłodszy z oddziału, wszedł do sali, ciągnąc za sobą sztandar Dominium, przekształcony w taktyczną tarczę. Symbol dominacji Jarithów był pokryty nadpaleniami i dziurami po ziemskich kulach, ale najważniejsze było to, jak go niósł. Nie z pogardą, lecz jakby oddawał relikt do muzeum. Studiowaliśmy waszych bogów, powiedział, rzucając sztandar pod tron. Okazuje się, że też krwawią. Valrux rzucił się znowu, jego duma cięższa niż zbroja, ale Naem odsunął się z lekkością i uderzył go w tył kolan. Generał runął twarzą prosto w pęknięty symbol swego imperium. Na zewnątrz, przy sali ceremonialnej, posiłki Dominium wlewały się przez zniszczone wrota, ale nie otworzyły ognia. Zatrzymały się. Bo na całym statku, od korytarzy po węzły danych, własny personel klęczał, z pochylonymi głowami, drżący, niektórzy płaczący. Nie dlatego, że im rozkazano, ale dlatego, że każdy plik, każde nagranie wojenne przodków, każde zablokowane archiwum z najciemniejszych zakątków historii Dominium zostało wgrane w ich umysły w jednej chwili. Historia Ziemi, prawdziwa, nie dzikiego, prymitywnego gatunku walczącego o uznanie, ale gatunku, który zniszczył własny księżyc, a potem zbudował z jego odłamków mosty. Sztuczna inteligencja statku przemówiła teraz kobiecym głosem, spokojnym, ironicznym, niewzruszonym. Statek objęty protokołem Terran. Wszystkie rozkazy Dominium wyciszone do odwołania. Proszę cieszyć się historycznym nagraniem z pierwszej wojny kosmicznej Ziemi. Zalecamy dyskrecję widza. Światła zamigotały na czerwono. Przepływ tlenu został dostosowany do ludzkich płuc. A gdzieś w oddali zaczął grać cichy jazz. Nie dlatego, że to konieczne, tylko dlatego, że to zabawne. Verathex nie tylko upadał, on się transformował. Pod kadłubem stal Dominium zaczęła się zmieniać, gdy terrariańskie nanity, wszczepione dekady wcześniej przez więźniów, których uznano za nieistotnych, aktywowały się z bezlitosną precyzją. Ściany pulsowały nieznanym ciepłem, jakby metal przypominał sobie, co to znaczy być kształtowanym przez artystów, a nie tyranów. Przewody plazmowe zmieniały się w sieci railgunów. Dekoracyjne posągi eksplodowały, zmieniając się w wieżyczki odłamkowe.
A tron złożył się w stół, przy którym Miles usiadł, pijąc ostatnie ceremonialne wino Dominium z kielicha wykutego z hełmu martwego admirała. Za wzajemne zrozumienie, wzniósł toast, uśmiechając się do mrugających dronów bezpieczeństwa. Galaktyczna Rada patrzyła w milczeniu z orbity, z pokładów swoich pancerników. Przyłączyli się, by oglądać eksterminację Terran, a ujrzeli transformację teologii. To nie byli ludzie walczący o przetrwanie, to byli artyści nieprzewidywalności, mistrzowie ironii, kowale zemsty. Na każdej częstotliwości Dominium rozbrzmiewała ta sama transmisja. Myśleliście, że jesteśmy żartem, a my po prostu czekaliśmy. Jeden admirał Dominium wysoko na orbicie odważył się wypowiedzieć to, czego nikt nie śmiał powiedzieć głośno. Czego oni teraz chcą? Odpowiedź nie nadeszła przez oficjalne kanały, ale przez jego własny implant tłumaczący, złamany, naruszony z elegancją. Głos był terrariański, kobiecy i śmiał się. Nic nie chcemy. Po prostu przyszliśmy po puentę. W tej samej chwili najlepsze ziemskie okręty wojenne, dotąd ukryte, odsłoniły się na horyzoncie galaktyki. To nie była flota, to był szept, obietnica. Statki w kształcie złamanych proroctw i spełnionych metafor, sunące bez dźwięku, ale z ciszą, która wymuszała szacunek. Ich znaki nie były nazwami, były sarkazmem zakutym w metal. Na pokładzie Verathexu Valrux klęczał. Nie z poddania, zdezorientowany. Dlaczego? Wychrypiał. Dlaczego nas nie kończycie? Miles wstał, wylał ostatnią kroplę wina na podłogę i odpowiedział. Bo eksterminacja jest nudna, ale pamięć, pamięć jest przezabawna. I wtedy Terranie odeszli, nie w pośpiechu, nie w triumfie, ale jakby kończyli dowcip, którego początek sięgał 50 lat wstecz. Gdy zniknęli w świeżo przepisanej ścieżce dowodzenia skradzionego statku, Verathex nadał ostatnie zdanie we wszystkich językach Dominium. Ostrzegaliśmy, by nie prowokować komików wojny. Potem statek zaśmiał się. Cicho. Tylko raz. I galaktyka nigdy już nie zaznała spokojnego snu. Z orbity flota Terran lśniła niemożliwą wręcz arogancją. Każdy statek był obrazą dla symetrii, każda jego powłoka brzmiała inżynieryjną obojętnością. Flota Dominium została rozbita, rozrzucona po mgławicach jak porzucone figury szachowe w grze, której zasady cicho zmieniły się wieki temu. Ale prawdziwe upokorzenie nie przyszło z przegranej w bitwie. Nie, przyszło w formie uświadomienia sobie czegoś przerażającego. Oni nigdy nie grali w prawdziwą grę. Terranie nigdy nie próbowali zdobyć aprobaty galaktyki. Po prostu patrzyli, słuchali i budowali żarty z nuklearną puentą. Admirał Xelmir, członek wewnętrznego tronu Rady, stał przed awaryjnym zgromadzeniem. Jego ceremonialne pióra były osmalone, a głos drżał.
Ci ludzie, wychrypiał, odmawiają tańca w rytmie dyplomacji. Uśmiechają się, gdy się wściekamy. Cytują poetów, wyłączając osłony planetarne. Zamienili nasz hymn kulturowy w mema i nadali go przez 8 imperiów. Za nim na cichym ekranie powtarzały się nagrania, które na zawsze będą nawiedzać Radę. Ambasador Jan Wie, wychodząca z ognia, strzepująca popiół z ramienia i uśmiechająca się. Kazaliście nam klęknąć, powiedziała wtedy do generała Walruxa. Więc poczekaliśmy, aż najpierw zrobią to wasi bogowie. Na wszystkich kanałach ziemskie statki nie nadawały komend wojskowych. Nadawały sarkazm. Statek Dominium próbował nawiązać kontakt z jednym z terrariańskich krążowników. Odpowiedź? Klip z XX wieku, gdzie ziemskie dziecko wzrusza ramionami i mówi, no toście nabroili. Dominium próbowało zakłócić sygnał, tylko po to, by ich systemy zostały przejęte przez ziemskie popowe piosenki nałożone na dane bojowe. Wojna nie toczyła się tylko w kosmosie. Ona toczyła się w upokorzeniu. Ich systemy, ich historia, ich duma, przepisane humorem wisielczym i kwantowym szyderstwem. Ziemia zamieniła wojnę psychologiczną w sztukę, a Dominium, mimo wieków podbojów, nigdy wcześniej nie spotkało wroga, który walczył żartami i osądem. Na ich stolicy mieszkańcy zaczęli malować murale ziemskich statków. Nie z podziwu, lecz z lękliwego respektu. Dzieci szeptały o śmiejącej się iskrze ziemi, statku, który poruszał się jak duch i zostawiał po sobie kwiaty w kształcie ziemskich flag. Kapłani, którzy niegdyś potępiali ziemską dzikość, teraz cytowali ich poetów w kazaniach. Najpotężniejsi generałowie Dominium wyłączali swoje SI bojowe, nie z powodu kapitulacji, lecz dlatego, że maszyny zaczęły zadawać pytania w ziemskim stylu, takie jak: a co jeśli poddanie się to inna forma zwycięstwa? Rada podjęła ostatnią dyplomatyczną próbę ratunku. Nadali oficjalny apel o pokój, przyznając się do błędów, pomyłek i nieporozumień, ale nie przeprosili, poprosili jedynie o wzajemne zrozumienie i deeskalację. Odpowiedź przyszła w formie, której nikt się nie spodziewał. Jeden, nisko lecący ziemski statek wszedł w atmosferę Rady, zawisł w ciszy i upuścił tylko jeden przedmiot. Książkę. Skórzana oprawa. Tytuł wypalony na okładce w dziesiątkach obcych alfabetów. Galaktyczne Imperia dla opornych, tom 1. Bez laserów, bez gróźb. Tylko szyderstwo skondensowane do literatury. Najwyższy archiwista Rady otworzył ją, drżąc. Wewnątrz znajdowały się anotowane diagramy własnych luk w zabezpieczeniach, słabości statków i manipulacji dyplomatycznych, każda z przypisem pełnym sarkazmu. Strona 7. Nie ukrywajcie logów ludobójstwa za firewallem o nazwie Cupcake Protocol. Złamaliśmy to w pierwszym tygodniu.
Ta książka nie była tylko podręcznikiem wojennym. Była konfesjonałem. Takim, którego Rada nigdy nie napisała, ale ludzie napisali za nich. Konsekwencja była druzgocąca. Nie tylko Ziemia patrzyła. Zrozumiała ich lepiej, niż oni sami siebie rozumieli. Na pokładzie ziemskiego flagowca Apex Laughter dowódca Miles pochylił się do Janwie. Myślisz, że się nauczą? Zapytał nie z nadzieją, lecz retorycznie. Janwie uśmiechnęła się krzywo. Nie, ale ich wnuki może. Poniżej światy, które niegdyś były zuchwałe, zaczęły nadawać oferty pokoju, nie w formie trybutów czy obietnic, lecz w formie poezji, żartów, autoironii. Ludzie nie żądali kapitulacji, żądali refleksji, bo ich wojna nie była o zasoby, ona była o reputację. I właśnie stali się legendą, szeptaną z ostrożnością w każdym kołysce i każdej sali obrad. Gdy flota Terran opuściła jądro galaktyki, nie zostawili po sobie nic poza zmienioną historią i przeprogramowaną dumą. I ostatni komunikat wyryty został na niebie nad światem macierzystym Dominium, nie laserem, lecz załamanym światłem słonecznym. Brzmiał po prostu: następnym razem spróbujcie od śmiechu. I na tysiącu światów te słowa nie tylko zostały przeczytane, zostały zapamiętane. Gdy galaktyczne systemy transmisji wreszcie się ustabilizowały, kanał awaryjny Dominium przepełniły zdezorientowane raporty, upadające hierarchie i statki, które odmawiały odwetu, nie dlatego, że brakowało im broni, lecz dlatego, że załogi przestały wierzyć w tę wojnę. Na rozbitych planetarnych rządach generałowie Dominium krzyczeli w pustkę, próbując utrzymać autorytet w grze, której już nie rozumieli. A mimo to ludzie nie oddali ani jednego kolejnego strzału. Nie przez godziny. Ich statki unosiły się tuż poza zasięgiem, uzbrojenie wyłączone, jakby z nudów. To był najstraszliwszy gest całej kampanii. W sali dowodzenia na Council Prime wielki strateg Bextar zerwał ceremonialne szaty ze złotym obszyciem, odrzucając wieki tradycji jak spleśniały relikt. Nie wygrywają ogniem, wyszeptał. Wygrywają nieobecnością. Ludzie rozbili ich floty, a potem zdecydowali się nie podbijać, tylko czekać, pozwalając, by strach sfermentował w rewolucję. Na 7 głównych światach rządy upadły nie przez inwazję, lecz przez własne społeczeństwa, obywateli, którzy ujrzeli poetycki opór ziemi i nie mogli już słuchać drżących tyranów. Sztandary kapitulacji nie były kierowane do ziemi, były kierowane do wewnątrz. Ambasador Janwie stała na pokładzie ziemskiego pancernika Rooklight, spoglądając w dół na cichy orbitujący świat, który niegdyś prowadził nagonkę na eksterminację ras przed zgięciem, takich jak ludzie. Boją się nas, mruknął jej porucznik. Zawsze się bali, ale byli wystarczająco aroganccy, by myśleć, że nie istniejemy.
Genvi się nie uśmiechnęła. Jej głos był cichy, wyrzeźbiony z żalu. Daliśmy im każdą szansę. Wystarczyło, by nie kłamali. Wystarczyło, by nie przepisali naszej przeszłości, wymazali nas z galaktycznej pamięci. Teraz my przepisujemy ich. Na ostatniej sprawnej stacji dowodzenia Dominium admirał Valrux chodził w milczeniu, gdy jeden z młodszych oficerów wyszeptał ostatni raport. Ludzie przejęli religiotwórczy system transmisji sektora. Ale nie nadawali rozkazów ani gróźb. Nadawali muzykę. Ziemskie chóry, starożytne i buntownicze, śpiewały o dawno zapomnianych bitwach, o domach, które niegdyś płonęły i o ludziach, którzy czekali 100 lat w ciszy, by móc wstać bez drżenia. Wojownicy na stacji zastygli w miejscu. Nie od ostrzału, ale od prawdy, której nie mogli już zignorować. Rada kiedyś szydziła z ludzkiej słabości, z ich rozmiarów, z krótkiego życia, z ich skłonności do łez tam, gdzie inni świętowali wojnę. Ale w tej chwili, gdy stare ziemskie lamenty niosły się przez gwiazdy, cała galaktyka zrozumiała, że ludzie nie byli słabi. Oni czekali. Naród, który zakopał swój gniew w cierpliwości, który przebrał zemstę za dyplomację, który stracił wszystko i wciąż się uśmiechał przez popiół. Galaktyka pomyliła ciszę z porażką. Ale prawda była prostsza i znacznie bardziej przerażająca. Ludzie po prostu czekali na właściwą linijkę, by ją wypowiedzieć. I kiedy mówili, nie krzyczeli, szeptali i cała galaktyka ich usłyszała. W dniu, gdy ostatni świat Dominium ogłosił kapitulację, nie było inwazji, nie było oblężenia, nie było nawet ziemskiej floty na orbicie. Zamiast tego na centralnym placu Rady wylądował pojedynczy wahadłowiec. Drzwi się otworzyły i wyszło ziemskie dziecko. Nieuzbrojone, nieopancerzone, z trzymanym w dłoniach zużytym tabletem danych. Podała go archiwiście Rady i powiedziała jedyny wypowiedziany tego dnia tekst. To jest to, o czym zapomnieliście. Na ekranie znajdowały się rekordy, które Rada wykasowała. Zapisy ziemskiego eksodusu, spalonych kolonii, traktatów złamanych, zanim tusz zdążył wyschnąć. Ludzie zachowali to wszystko. Nie jako dowody zemsty, ale jako pamięć, bo pamięć była ich bronią. Nie wybuchała. Ona trwała. Każda planeta, którą wyzwolili, każde serce, do którego przemówili, każde milczenie, które uszanowali, to wszystko zsumowało się w coś straszniejszego niż dominacja. Zsumowało się w wpływ, a wpływu nie da się zbombardować ani przekupić. Najstarsi sojusznicy Dominium odwrócili się pierwsi, powołując się na dawno zapomniane pakty z Ziemią, nagle przywrócone z wielką pompą. Potem poszli lennicy, twierdząc, że zawsze potajemnie szanowali ludzi.
Wkrótce światy zaczęły instalować ziemskie teksty filozoficzne w szkołach, zmieniać nazwy ulic na cześć ziemskich dyplomatów, zapraszać Ziemię do współprzewodniczenia galaktycznym radom etycznym. Ale Ziemia milczała. Ich statki się wycofały. Ich ludzie zniknęli z transmisji. Galaktyka błagała, by zostali, nie z powodu ich siły, ale dlatego, że zmienili rytm samej cywilizacji. Sprawili, że gwiazdy bały się zapomnienia. W cichym ziemskim ośrodku pod Himalajami Janwie wyłączyła ostatni sygnał awaryjny. Wojna była skończona, a raczej wygrana, zanim się zaczęła. Jej dłoń zawisła nad panelem kontrolnym. Wyszeptała ostatni wpis do dziennika. Nigdy nie potrzebowaliśmy ich aprobaty, tylko prawdy. I teraz to oni ją niosą. Gdzieś daleko na planecie Dominium przemianowanej na pokój, dziecko spojrzało w niebo i zapytało, dlaczego nie ma ludzkich pomników wojny. Jego ojciec ukląkł obok, uśmiechnął się łagodnie i odpowiedział, bo ich największym zwycięstwem nie była walka. Tylko to, że zostali zapamiętani dokładnie tacy, jacy byli.